Siemanko, z tej strony Cox, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejna tierlista, moi drodzy. Szybka tierlista, e, odcinek dla leniwych, tierlista Zeusów. A że mamy tylko sześć Zeusów, no to będzie szybki odcineczek. Tak widzę, znalazłem taką fajną tierlistę, gdzie jest sześć tierów, tak? Więc tutaj po prostu każdy Zeus otrzyma swojego tiera, po prostu. Tier S, A, B, C, D. Aha, tu jest E, E nie ma, A jest F. Dobra, weź to edytuj. S, A, B, C, D, E. A raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystko się zgadza, jest sześć Zeusików, tak? Każdy Zeus otrzyma swój tier teraz. Yy, dobra, niestety, kurde, na C S Lot nie mam pojęcia w jakim, gdzie tutaj Zeusy, tak wszystkie, że mi po kolei pokazało. Naprawdę, nie, szukałem w karabinach, nie ma. Szukałem w pistoletach, również tu nie widzę, żeby było coś takiego. No, nie ma Zeusa nigdzie. Po prostu muszę tak szukać Zeusa jakiegoś wybranego przez siebie. No dobra, to yy, po kolei. Może zaczniemy od, od, od dołu do góry, tak? Syf. Co jest syfiastym y, Zeusem? Oczywiście, że ten. Taiga to jest bodajże. Zeus Taiga. Tylko weź go, znajdź tego Zeusa. Um, czy on tu będzie w ogóle? Myślę, że nie. Jest jakiś bagienny D D-pad. Okej, no syf. Straszny syf. Tak naprawdę poza wojskowym ekwipunkiem to nie ma dla niego zastosowania żadnego, no. Są o wiele lepsze Zeusy i to też tanie dosyć. Zeus nie jest jakiś drogi, żaden Zeus nie jest jakiś drogi, więc ewidentny syf. Dobra, kolejny. Co wrzucimy na D? Mam dwóch kandydatów. Ta ryba albo, albo ten niebieski. Obczajmy sobie tego niebieskiego, że on tu będzie. Jest niebieski jeden. Pokaż mi go. Ale może jakiegoś Factory New? Factory New. Elektryczny błękit. Dobra, będzie jakiś elektryczny błękit tutaj? Nie ma, ale ja takiego mam tutaj. Właśnie, jest elektryczny błękit. Olejmy te niebieskie rzeczy, bo on jest cały niebieski Factory New. Po prostu jest niebieski. Okej, i on nie jest taki tragiczny wbrew pozorom. Tak naprawdę, jak było tych Zeusów więcej, to bym go wyżej wziął. To samo myślę ta ryba. Czy ja mam... Weź mi pokaż wyposażenie. Czy ja mam Zeusy tutaj? Ile mam Zeusów? Mam cztery Zeusy na sześć możliwych. No dobra, to się będzie może... To jest ryba i to jest ryba lekkie zużycie. Dobra, to, to myślę, że ryba jest trochę fajniejsza. Może na przykład po tej stronie drugiej. Um, Daryl. Pokaż mi Darylka. Z Darylem? Nie, no ta ryba jest, myślę, fajniejsza o wiele niż ten niebieski. Dlatego um, ja bym tego niebieskiego dał wyżej, ale że stwierdziłem, że każdy Zeus otrzyma swój tier, to po prostu damy go na D. A rybę damy na C. Ryba też jest spoko. Dobra, tier B. Tier B dam tego żółciaka, całkowitego żółtego. Mam takiego oczywiście też, obczajmy sobie go tutaj, będzie szybciej. I żółty, ładny, elegancki skinek. Mimo że jest prosty, to on też ma no fajne naklejki, tak mu się fajnie dobrało, że on powstał i chwilę później ten Major był z tymi ładnymi naklejkami. Oczywiście naklejek nie powinienem oceniać, ale kurna bosko wygląda z tymi naklejkami. Też żółty, ale bardziej mi się ten żółty podoba niż niebieski, tak szczerze. I ja bym go wrzucił na tier B właśnie. I teraz tier A i S, najładniejszy Zeus i prawie najładniejszy Zeus. Ja mam zagwozdkę, naprawdę mam zagwozdkę teraz, którego Zeusa wybrać. Na początku obczajmy tego, co ja mam, Olimpa. I to no to piękne, to jest pierwszy Zeus w C S-ie, tak? Bardzo ładny, bardzo, bardzo ładnie zrobiony Zeusik. Naprawdę, kwi no kurna, kwintesencja trochę Zeusa, no tutaj pioruny, prawda, są, a też Zeus polega na po prostu smudze te, te, tego, tej elektryczności, która tam powala przeciwników. Obczajmy sobie tego smoka tego, tak? Nie ma żadnych rys tutaj. No jest tutaj lekkie, ale... A tutaj też jest. Zeus jak najbardziej spoko. Ten najdroższy Zeus w grze ogólnie jest. Biały taki, elegancki. Mm, taka śmieszna lorka, co? Smocze chrapanie. Dragonora w wersji śpiącej. Serduszko i detale jakieś. Co? O, patrzcie, tutaj jest jeszcze inny. Nawet nie widziałem go z tej strony nigdy. Kolorowy smoczek taki. Ale szczerze myślę, że jednak polecę, że ten Zeus jednak jest lepszy. To jest tematyczny Zeus. Pioruny, Olimp, Zeusik, Bóg piorunów. To jest fajny Zeus, bardzo ładny Zeus, ale myślę, że ten jest bardziej ikoniczny taki, jeżeli można tak nazwać tak nowego skina, ale bardziej taki ikoniczny ten Zeusik jest. Tier lista Zeusów, moi drodzy. sześć skinów, sześć klas. No, ja tak zrobiłem, myślę, że wiele osób się zgodzi. No, ewentualnie tu by zmienili, albo nie wiem, tą rybę może dali nad tego. Ale ja uważam, że ten jest fajniejszy. Mimo że jest cały żółty, tutaj jest ta ryba, to jednak ten żółty ma taki ładny żółty, taki podoba mi się ten żółty właśnie kolorek. No i tak to się prezentuje, moi drodzy. Szybki odcineczek, tier lista Zeusów. Na prośbę pana byłem tu, um, no i z mojego lenistwa, <laughs> więc no, odhaczone, moi drodzy. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć.